Kto rozbawi nas najszybciej? Tylko klaun.
Witam. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o urojeniach.
Interesy z Moskwą jak pirania. Nie masz za nas siana, to dawaj do swidania.
Rucham go.
Kto rozbawi nas najszybciej? Tylko klaun.
Są to zaburzenia treści myślenia, które charakteryzują się czterema cechami. Cecha pierwsza – fałszywość. Chory ma fałszywe przekonania, w które wierzy jak w prawdę.
Ja w ruchaniu to jestem mistrzem świata lub byłem mistrzem świata i powinienem dostać puchar za to. Ja w roku 2017 w przeciągu 8 miesięcy przekroczyłem wysoką trzynumerową liczbę.
Kto rozbawi nas najszybciej? Tylko klaun.
Były tam też noce, w których było 5 zawodników przeciwko mnie na ringu.
Gej!
I uważam, że jak najbardziej nikt nie może się ze mną pod tym kątem mierzyć też.
Kto rozbawi nas najszybciej? Tylko klaun.
Cecha druga – chorobowe podłoże. Odróżnia to różne fałszywe przekonania, które mamy od urojeń, na przykład zabobony czy pomyłki.
Kto rozbawi nas najszybciej? Tylko klaun.
Cecha trzecia to poczucie realności. Osoba z urojeniami jest absolutnie przekonana, że to, co myśli, jest prawdą.
Jeżeli skurwysyny jebane dalej będziecie pisali o tym Halo Policja, ja wyślę w lato dokładny swój adres, w sensie dokładną swoją lokalizację i pierwszego skurwysyna, którego złapię, zacznę filmować i zacznę ciąć kurwa brzytwą po mordzie.
Okej! Jak?
Tak, że ja kurwa będę go kurwa całego masakrował i wtedy ja chcę zobaczyć, co on będzie krzyczał. Będę to kurwa filmował i będę to kurwa streamował na internet, żebyście kurwa szmaty z internetu zobaczyli, jakie to jest uczucie.
Kto rozbawi nas najszybciej? Tylko klaun.
I cecha czwarta to niekorygowalność. Nie da się przekonać chorego z urojeniami, że się myli.
Pozdrawiam wszystkich ludzi, swoich i nie swoich, z bardzo ciekawego miejsca, które mniej więcej pokazuje, gdzie jest mój poziom, a ich.
Kto rozbawi nas najszybciej? Tylko klaun.
Urojenia charakterystyczne dla manii to tak zwane urojenia wielkościowe. Urojenia mocy, wpływu, bogactwa.
Pierwsza runda knockout KSW. Mój Czeczen wszystkich spali, żadne barbecue.
Chory jest przekonany, że wszystkich zna, wszystko może załatwić, nie ma rzeczy niemożliwej, a prezydent Rzeczypospolitej jest jego najlepszym przyjacielem.
Ja wam to gwarantuję, obiecuję. Jeszcze zapłacę, kurwa. Zapłacę za cały pobyt w szpitalu, za wszystko, skurwysyny. Rozumiecie to?
Wy już, chłopcy, nie żyjecie po prostu. Po prostu nie żyjecie.
Kto rozbawi nas najszybciej? Tylko klaun.